Naszym głównym celem jest tworzenie nowych i lepszych rozwiązań w różnorodnych środowiskach użytkowych. Nasza aktywność i sposób działania odbiega od utartych stereotypów, co nas stawia w lepszej sytuacji niż resztę. Nasz promień działania poszerza się w oszałamiającym tempie. Dołącza do nas coraz więcej zdolnych ludzi, którzy podobnie jak my mają podobny sposób myślenia, w którym uwidacznia się potrzeba rozwoju i ulepszenia. Nowe technologie i wynalazki są jednym z ważniejszych elementów wpływających na rozwój naszej cywilizacji. To dzięki nowoczesnej technologii jesteśmy w stanie w ułamku sekundy skontaktować się z osobą odległą o kilka tysięcy kilometrów. A komfort takiego spotkania jest niemal taki sam jak spotkanie twarzą w twarz. Innowacyjne gadżety oprócz sprawiania nam frajdy i zaspokajania naszej potrzeby rozrywki sprawdzają się również, jeśli chodzi o ratowanie ludzkiego życia. Chodzi tu przede wszystkim o akcesoria takie jak opaski monitorujące funkcje życiowe, a w razie problemów powiadamiają one służby ratunkowe. Rozwój technologii to rozwój ludzkości, a rozwój ludzkości to polepszenie komfortu życia. Mogą o tym świadczyć wygodne systemy, za pomocą których jesteśmy w stanie za pomocą smartfona obsługiwać, na przykład oświetlenie domu czy pralkę. Postęp technologii jest zaskakująco dynamiczny w naszych czasach. Warto podkreślić, że największy wkład w taki stan rzeczy mają prywatne firmy. Tak więc możemy z tego wywnioskować, że rozwojowi technologii, a tym samym cywilizacji sprzyja fakt, że państwo nie powinno zbytnio ingerować w tę gałąź gospodarki. Jeśli masz pomysł i brakuje tobie warunków do realizacji twoich planów, nie wahaj się i dołącz do naszego teamu. Zapraszamy.